Dobra. Kochani, nagrywam teraz tak prawie legalnie. Zobaczymy, co z tego będzie. <clears throat> Rosołek wspaniały z kurczakiem wrąbałem. I jadę do domku, do córki. Córka drugie jakieś tam ma. Ale już nie, to tutaj. Także człowiek skorzysta jakoś, dobrze. Jedziemy. No już mnie to denerwuje to. Bo to są folie, które kiedyś kupiłem po 5 zł w oszołomie. A później facet przyszedł, mówi, chce pan, mówi, tego więcej? A ja mówię, owszem, ale taniej, po 2,50. I 50 sztuk po 2,50 kupiłem. Trochę sprzedałem na jarmarku z bagażnika, a z 15-20 zostało, że tak powiem. Po dychu sprzedałem, także zarobiłem. <laughs> No, także teraz mam i rozdaję po domu. Letnią porę na szybę do samochodu, córce, zięciowi. Dobra, pojadę prosto, pojadę prosto. Objadę miasto i wrócę. I sfilmuję trochę cosiczka. Tak, to tu u mnie gdzieś tam wali, bo niemożliwe. W tamtym zielonym to samo miałem pukanie i później se przyjrzałem, że faktycznie, że zerwane było. To znaczy w tamtym to było poduszka od skrzyni biegów trzymająca, a nie skrzyni biegów, tylko tłumnika właśnie. Ona jakoś dziwnie tam się zategowywała. Dałem to gumę i gumy do wieszaków zostały w samochodzie. Zapomniałem wziąć. A teraz tak trochę klnę. Nie, dobrze, nic nie klnę. Chociaż tam była na wyświetlaczu wtyczka uniwersalna, czyli mogła być i 19 i 12. Tu mi potrzeba 12 i dlatego muszę, jak to się mówi, <clears throat> jest ten wyświetlacz z 12 pinów. Dobra, nie ma tu nic, będziemy jechali. Zobaczymy sobie.
<clears throat> Bez tych stuków przyjemniej by się jechało. Czy na równej drodze jak tego, to one tam sporadycznie się odzywają. <clears throat> No bo to zawieszenie jest trochę inne niż do tej pory belka skrętna, to jest inaczej jakoś rozwiązane. I wiem, że gdzieś doczytałem się, że są jakieś tuleje, które odpowiadają między innymi. No jak się gumą powybijają, to takowe są stuki. Ale również wieszczaki. Lub jakieś jednocentralne, nazwijmy. No, muszę dzisiaj przepatrzeć. No, nie mogę znaleźć w internecie. Piszę schemat układu wydechowego. Piszę, to znaczy odpowiedź bzdury jest. Bardzo piszę o silniku 1.6, wykazuje 2 litry i to takie, słuchajcie, nie za bardzo. No, a tam się może 2 litry różnić. No i szczegółami nawet dosłownie. Znaczy, muszę gdzieś znaleźć i zobaczyć, co tam jest. Co tam jest dokładnie, że to powiedzmy wpływa tak czy nie inaczej. Przejedziemy Jana Pawła. Później chyba pojadę przez miasto, przez rynek. Może coś sfilmujemy. No, dla mnie to jest tłumnik tylko, bez wieszczak któryś poszedł, no i po prostu tłucze. No ale póki nie zobaczę, to No, choinkę widać. Powinniście Państwo <clears throat> po lewej stronie. Obiektyw szerokokątny powinien wyłapać. Idziemy przez Piaseczno, tu idą do przejścia. Musimy ich puścić, bo po prawej prokuratura, kamery. Także nie za bardzo. Tu wypadałoby wjechać w to. Jest nieprzejezdna, tylko z tamtej strony podjechać od rądka. Zobaczyć, jak to jest tutaj. Chociaż z tamtej strony wjechać. No strasznie to tłucze, może tak powiem.
Pojedziemy tam. Nie wiem, tutaj Czajewicza można by było, nie wiem. Może od głównej pojedziemy. To będzie bezpieczniej, bo jak gdzie to nawrócę. A tu to nie wiem, czy jest przejazd, czy nie ma przejazdu. No dobra, zobaczymy sobie, jak to jest zrobione i będziemy mogli spojrzeć sobie. O, zobaczymy, jak to jest tutaj. No i tutaj szlaban jest, że tak powiem, no dobre, ale mamy rozeznanie, jak to. O, jest w prawo albo w lewo. Powiedzmy w Czajewicza albo tutaj. Kamera chcemy, żeby utrzymała. Zaraz tu nawrócimy na wysepce. O. Czyli cofnąć się nie możemy chyba. Nie, no możemy się cofnąć, że tak powiem. Nie ma tu nic, żadnego znaku, że ten nie można się wrócić.
No, przejechałem się. Wracam do domku i siedzę w domku. No nie ma co. Co by nie było, jakby nie było, gdzieś jest uszkodzona guma. <laughs> I nic więcej.
Dzień dobry, panie Marcinie. Jakby się panu chciało kurtkę i gumowce wsadzić, to na chwilkę do furtki, bo jestem pod. Cokolwiek wrzucić tak, żeby dosłownie. Dobra, dzięki. Dzięki. Pozdrawiam.